Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się wam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby sobie zrobić, moi drodzy, kolejny odcinek z najlepszych taktyk TikTokowych i testowania tego, moi drodzy. I w dzisiejszym odcinku mamy gościa specjalnego, czyli Klapek. No moi drodzy, jeżeli uda nam się zrobić te taktyki z TikToka z Klapkiem, to powiem wam, że no one muszą być naprawdę dobre, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wszystkie te taktyki dotyczą nowych trybów, więc sam jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. Ja już sobie wybieram tutaj pierwszą postać. Widzicie w tym momencie, jak wygląda ta taktyka. Jest ona dosyć prosta, moi drodzy, i proszę, nie piszcie mi w komentarzach, że to zależy od mapy. Nie, nie do końca zależy to mapy. Niektóre taktyki tak, ale te nie mają znaczenia, tak? Tutaj po prostu Mortis ma wziąć piłkę i mi ma podać, ja mam użyć gadżetu i mam trafić bramkę. Tyle. Co z tego wyjdzie, zaraz zobaczymy. Lecimy z giereczką, moi drodzy, więc miejmy nadzieję, że się to uda. Szczerze, myślę, że tutaj jest duża szansa, że się to uda, ale no <laughs> zobaczymy, zobaczymy. Dwa baska straty, dobra, nie mam pytań, moi drodzy. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, powiedzmy tak, 2000 łapek w górę i nagrywam kolejny taki odcinek, moi drodzy. Aha, ja nawet nie widzę, no on padł no nie, <laughs> no, dało klapka. Nie, no dało klapka, widzowie, pozdro. Dało klapka, jak on pada w sekundę, człowieku. On człowieku ginie w 2 sekundy. Nie mów, że on trafi to. No i on to trafia, on to trafia. Nie, dobra, dało taktykę, widzowie, pozdro. Dało taktykę, no to pozdro. Dało taktykę, widzowie, powiem wam, potężną. Dobra, o, dzięki za piłkę, wariacie. Dobra, trafię bramkę na szczęście. Nie no, dało nam taktykę potężną, jeszcze dało nam klapka, który pada w 10 sekund. No może być ciężko, może być ciężko, widzowie. No i bramkę trafia. Nie no, <laughs> typy, nie ma szans. Nie ma szans z klapkiem to zrobić. Dobra, lećmy dalej. Spróbujmy jeszcze raz oczywiście tą taktyką, ale <laughs> powiem wam, że z klapkiem mogą być problemy. Wydaje mi się, że generalnie ta taktyka ma jakiś sens, co z tego wyjdzie, zobaczymy. Zapomniałem, że przecież jak Lily się przenosi, to ona nie widzi i tylko Mortis widzi, gdzie jest ta Lily, więc no nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No on musi wziąć piłkę jako pierwszy, po prostu ją podać gdzieś na bok. No mam nadzieję, że on to teraz ogarnie. Czy on znowu nie wziął piłki? Proszę cię. O, dobra, mam piłkę, mam piłkę, mam piłkę, mam piłkę, mam piłkę, mam piłkę, to zadziałało, nie! Dobra, widzę, to jest zbyt OP, taktyka z TikToka działa. No i trafiła nam bramkę niestety Melody. Dobra, ale ona teraz nie będzie miała ulta. Ona teraz nie będzie miała ulta, więc ja sobie lecę tutaj do przodu. Dasz mi piłkę? Kurczę, żeś mi tak dał, że ona ma piłkę, ale dobra, nie jest źle, nie jest źle, widzowie. Dobra, nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Prawie dobiłem Mortisa, mam loła. Weź klapek, to przeżyj, człowieku, rzuć gdzieś piłkę, okej, nie najgorzej. Ja sobie pójdę może bardziej gdzieś w tą stronę, bo nie wiem, gdzie oni to podbijają. To jest ten problem, że... No właśnie, ona trafia bramkę, kurczę, 2 do 1, niedobrze. Mogę się tepnąć teraz na nią, tak szczerze. Mogę się na nią tepnąć albo na Mortisa. No właśnie.
Może coś z tego wyjdzie, a nie, bo on porobił niestety naszego Mortisa. No to widzowie, to nie wyszło. Znowu nie wyszło i znowu przegraliśmy. Mega, mega taktyki z TikToka, polecam widzowie. Naprawdę giga OP. Raz się udało. Taktyka 2 na 10, lećmy do kolejnej, bo nie chce mi się spadać bardziej na Lili. A więc moi drodzy, przechodzimy do kolejnej taktyki. Tak jak widzicie na ekranie, również bardzo prosta taktyka. Sam musi wziąć piłkę. Ja, moi drodzy, muszę oczywiście zestunować przeciwników moim gadżetem, dzięki czemu oni nie mogą nic zrobić i sam po prostu może trafić bezpośrednio do bramki. Zobaczymy, czy będzie lepsza niż poprzednia, bo ta, co była <laughs> przed chwilą, to no raz się udało, widzowie. Raz na dwa mecze żeśmy trafili bramkę. Mimo wszystko straciliśmy bramek 6, trafiliśmy jedną, więc myślę, że taktyka średnia. Zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądało, więc lecimy, czekam aż Klapek tutaj kliknie, moi drodzy, ready. Wy w tym momencie możecie zasubskrybować ten kanał. Kto z was jeszcze nie ma subika, stawcie suba, dobijamy 400 tysięcy subskrypcji. A jak już macie suba na tym kanale, to sprawdźcie, czy subskrybujecie mój drugi kanał, czyli kanał Pandow, bo tam też wlatują odcinki z Brawl Stars i nie tylko. I nie tylko, więc polecam, moi drodzy, subskrybować. Dobra, spróbujmy sobie, moi drodzy, w takim razie zrobić coś takiego. Kurczę, no nie do końca to wyszło, bo ten Stu też daleko poszedł sobie i nie miałem jak obu trafić, ale dobra, Klapek, mój drodzy, dobra, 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 czekaj, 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 panie Klapku, czekaj, panie Klapku, teraz strzelaj. Dobra, bardzo ładnie, no to jest widzowie, przekminione, to jest przekminione. Tutaj myślę, że nawet może się to sprawdzić w miarę często, tak szczerze. Jeszcze fajnie, jakbym sobie wziął Gearsa z +1 gadżetem, to by jeszcze lepiej wyglądało, bo mógłbym aż 4 razy to zrobić, a tak to jedynie 3 razy. Ale uważam, że i tak naprawdę dosyć spoko może to wyjść. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, moi drodzy. Tutaj podanie do Stu. Stu, mam nadzieję, że nie mów, że on to trafi. Dobra, myślałem, że on to trafi. On to trafi! On to trafił! On to trafił! Nie, dobra, nie wierzę. Chłop, co podbijał po całej mapie. XD. Dobra, nie mam pytań, widzowie, nie mam pytań, że coś takiego siadło. Klapek, stary, czekaj, bo ja nie wiedziałem, że ty jesteś taki OP i ty byś przeszedł tam. Dobra, ginę jeszcze. Ojej, niedobrze, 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 niedobrze. Nie no, co ty zrobiłeś? Gdzie ty to odbiłeś, wariacie? Gdzie ty to odbiłeś? Gdzie ty to odbiłeś? Nie no, Klapek podał przeciwnikowi, no widzowie. On troluje, on troluje, nie ma innej możliwości. Dobra, zróbmy coś takiego. Okej, nie najgorzej, nie najgorzej, nie najgorzej. Może akurat coś z tego wyjdzie, może akurat coś z tego wyjdzie, mój drodzy, zobaczymy. Dobra, no tutaj padam, ale może jeszcze Klapek jakoś defnie, zobaczymy. Uwaga, porób go, dobrze, bardzo ładnie, masz piłkę, stary. Nie mów, że jak on to trafi, jak on to trafi, to Klapek od dzisiaj jest geniuszem. Dobra, nie trafił, ale ja mam piłkę, mam piłkę, mam piłkę, mam piłkę, mam piłkę, mam piłkę, mam piłkę. Dobra, trafiam to bardzo ładnie, mamy 2-2, nie mam już gadżetu. Nie mam już gadżetu, moi drodzy, ale miejmy nadzieję, że się to uda. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam prawie, że ulta. Dobra, nie jest źle. Rzucamy to, to też przecież stunuję. Dobra, pik, bierz to. Dobra, bardzo ładnie. Podaj, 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 rzuć to gdzieś.
Rzuć to gdzieś. Dzięki bardzo za podanie, Klapek. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Cyk. Rzucamy to, kurde, no myślałem, że trafię, myślałem, że trafię. Mało brakowało, żebym to trafił. Nie, no nie gadaj, że on to znowu trafi. Jak oni by to znowu trafili, to ja bym się chyba popłakał, widzowie. Dobra, nie najgorzej, prawie żeśmy go znokautowali. No nie mów, że on to trafi jakimś cudem. Jak on to trafi jakimś cudem, to to jest niemożliwe dosłownie. On jest jakiś powalony ten Stu. 15 sekund, dobra, nieźle, odzyskaliśmy piłkę. Idzie ten wariacik niestety z tym. Jeszcze ulta rzucam, no i lipa, trafiam nam 100%. Kurde, no przegrana, dobra. Ej, ta taktyka jest do przekminienia, tak szczerze. Tutaj nie szło aż tak źle. Na początku nam się to raz udało zrobić. Spróbujmy jeszcze raz, moi drodzy, spróbujmy jeszcze raz, może uda nam się odrobić. Nie no, ja spadnę wszystkimi postaciami poniżej <laughs> 1000 po tym odcinku, dobra. Lećmy jeszcze raz, może się to uda. Raz się udało, widzowie, raz się udało. We wcześniejszej taktyce też się raz udało, więc zobaczymy, czy tym razem się uda. Dobra, gramy na Miko i Franka. No może jakimś cudem, moi drodzy, zwyciężymy. Może jakimś cudem zwyciężymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, jakbym zrobił tak. O! Zestunowałem dwóch tylko... No, że Klapek jest ślepy i nie widział, że jest mur przed nim. Ale tak ogólnie, no to nie było to aż takie głupie. Nie było to aż takie głupie. Dobra, dzięki za piłkę, małpko, wariacie. Dobra, podajemy do Klapka, proszę bardzo, Klapek ma piłkę, moi drodzy. No teraz se traf po prostu, no nie, no on nie umie nawet normalnie trafić, Klapek, Klapek. Klapek, człowieku, on by jeszcze samobuja trafił, pa. Klapek by człowieku samobuja walnął, no to jest, widzowie, to jest geniusz gaming tak zwany, to jest tak zwany geniusz gaming. Dobra, piłka tam gdzieś leci. Niestety małpa ją zabrała, więc trochę lipa. Dobra, tutaj jeszcze nie trafił, dobra, mam piłkę, mam piłkę, mam piłkę. Rzucam ją gdzieś tam na bok. Nie, on mnie znokautuje, on mnie znokautuje. Małpa jeszcze wzięła piłkę. Małpa tu jest szybka, to jest ten minus, że małpka jest szybka. No i ty jesteś za wolny, kolego klapkowy. Nie no, widzowie, unlucky, ale dobra, zróbmy tak, że rzucam ulta. Przez to, że rzucam ulta, to może coś z tego jednak wyjdzie. Dobra, fajnie. Klapek tam dobrze, dobrze wlatuje Klapek. Klapek, widzowie, coś robi. Jest niesamowite, Klapek coś robi. Dobra, rzucam do Klapka bardzo ładnie, 1 do 1. Jeszcze mam chyba hypera. Tak, mam hypera, więc zrobimy sobie teraz taki trik, że od razu rzucamy hypera. To wtedy też nokautuje właśnie bardzo ładnie. Cyk i spróbujmy sobie, moi drodzy, trafić właśnie w tą stronę. Pięknie, bardzo ładnie, mamy 2 do 1 i teraz, moi drodzy, spróbujmy tą taktykę. Teraz spróbujmy tą taktykę, więc Klapek, wariacie, patrz, znokautowałem tam. Nie, podałem jeszcze na ucie, ale dobra, on to chyba trafi. On to trafi, dobra, wygraliśmy, moi drodzy, wygraliśmy. No tutaj ta taktyka, powiem wam, wydaje mi się, że ona jest ciut prostsza od tej wcześniejszej. Udało nam się, jak widzicie, wygrać jeden mecz, jeden przegraliśmy. Raz nam wyszło tak idealnie, że właśnie zestunowałem, podaliśmy. Parę razy też fajnie, że tym ultem rzuciłem, więc uważam, że nie najgorsze połączenie, możecie testować, może wam się uda wbić rank 50. My, moi drodzy, spadliśmy, ale potem odrobiliśmy, więc jakoś to idzie. A teraz przetestujemy ostatnią taktykę, którą widzicie w tym momencie na ekranie. Ta jestem ciekaw, bo ona może być naprawdę dosyć potężna, gdyż będziemy mogli sobie, moi drodzy, Powbijać po prostu dużo tych punktów na właśnie, jak to się nazywa? Na konteście, chyba na konteście. Ja aktualnie, jak widzicie, jestem 11, zagrałem jeden meczyk z randomem i przegrałem, więc zobaczymy, z tego wyjdzie. No to jest bardzo proste, po prostu trzeba grać normalnie mniej więcej, ale tym combo, bo bardzo mocno leczymy Franka. Bardzo mocno leczymy Franka, więc zobaczymy, czy z tego wyjdzie, czy jest to właśnie jakiś dobry pomysł, czy nie, ale widzę, że gramy przeciwko, moi drodzy, Clancy'emu, a przeciwko Clancy'emu, no to wiecie, że ciężko może być takim Frankiem, no ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, że tutaj niestety możemy to przegrać, bo no jak w przeciwnym teamie będzie, moi drodzy, właśnie taka postać jak Clancy, to może być to troszeczkę problematyczne. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czemu ty, człowieku, chcesz znokautować Clancy'ego? Ty się, Klapek, dobrze poczuwasz? Ty, Klapek, jesteś, nie wiem, dobrze myślącym człowiekiem, ale dobra, jak widzicie, na razie, moi drodzy, to ładujemy w miarę ładnie. Ten Clancy jeszcze się nie zupgrade'ował praktycznie w ogóle. Jeszcze tutaj naspełniłem tego ulta. 75 już mamy praktycznie, więc powiem wam, że nie najgorzej to wygląda. Nie najgorzej to wygląda. 1600 punktów, tylko że problem jest teraz taki, iż oni będą pchać ten wózek. Oraz oprócz tego, że oni będą pchać ten wózek, to również, moi drodzy, Clancy ma ten wyższy poziom. I jak Clancy ma ten wyższy poziom, no to łatwiej mu będzie znokautować takiego Franka. Dobra, ale na szczęście żeśmy znokautowali Clancy'ego, co prawda jeszcze ta Penny nam tutaj pcha to, więc może być to problematyczne. Ciężko mi jest przejść tutaj tym Berrym, tak szczerze. Ciężko mi jest jakkolwiek tutaj, moi drodzy, się jakoś dostać tam do tego mida, a właśnie Clancy będzie bardzo mocno nokautował tego Franka, więc no wydaje mi się, że tutaj problem nie do końca jest też w taktyce, co w tym, jakie postacie nam dobrało jako przeciwników, no bo naprawdę ciężko jest znokautować taki team, jak oni mają, moi drodzy, naszym team compem. Dobra, zróbmy sobie coś takiego, zróbmy sobie coś takiego. Fajnie, coś tam zadałem jeszcze, pyk, wjeżdżamy w nią z powrotem. Nie najgorzej, to jeszcze leczymy to wszystko. Powiem wam, że teraz ten hypercharge mógł wyratować, ten hypercharge mógł coś tam wyratować. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Spróbujmy, moi drodzy, tutaj porzucać właśnie w tego wariacika. Pięknie, patrzcie, my comeback robimy, my comeback, widzowie, robimy. My normalnie robimy zaraz comeback, comeback roku, człowieku. Ja się jeszcze leczę, 3700 tych punktów mamy, więc nie najgorzej. Tutaj jeszcze spróbujmy tego wariacika. Dobra, znokautował go Klapek, nie najgorzej. Ja go spróbuję jeszcze leczyć, on niech tam nokautuje to działko, bo ja mam gigaloa. Spróbujemy jeszcze tutaj właśnie obić to działko. Nie jest źle, ja mam 900 HP, więc za dużo nie zrobię. Niestety jeszcze tutaj się oni zrespili. No i teraz oni będą pchać, teraz oni będą pchali, moi drodzy, 20 sekund do końca, ale comeback żeśmy mocny walnęli. Zaraz będę miał znowu hypera, więc jakby się udało drugi raz zrobić to samo, no to chyba będziemy mieli wina. Chyba będziemy mieli wina, jak się uda znowu to samo zrobić, ale zobaczymy. Teraz znowu oni, moi drodzy, do mida dopchali ten wózek.
Więc jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. Spróbujemy, moi drodzy, zaraz tego ulcika i hypera naładować. Dobra, nie najgorzej, wjeżdżamy w nią. Wjeżdżamy w tą Penny, moi drodzy. Penny jest przejmowana, bardzo dobrze. Ej, ten Berry jest naprawdę potężny tutaj, jak on walnie tego hypera na środek, to on takie oro robi. Zobaczcie, 50 sekund do końca. Mimo tego, że gramy na kontrę, czyli na Clancy'ego, to ta taktyka naprawdę się sprawdza. Ta taktyka naprawdę się sprawdza i najprawdopodobniej mamy wina. Zobaczcie, moi drodzy, wygraliśmy to. Ej, dobra, tego się nie spodziewałem, tak szczerze. Naprawdę tego się nie spodziewałem i zobaczmy, ile punktów zostaniemy. 9000. Również jeszcze będziemy mieli ten mnożnik 27 koła, widzowie, 27 koła punktów. To nie jest jakoś ogromnie dużo, ale naprawdę spoko to wyszło, więc zagrajmy sobie jeszcze raz, zobaczymy, czy znowu nam się uda zwyciężyć i ta taktyka, jak widzicie, no jest potężna. Jak będziecie grali właśnie na tym trybie o pucharki, no to wydaje mi się, że ona jest tutaj najlepsza, więc polecam wam sobie zagrać. I jeszcze myśmy wygrali na kontrę, no to tego bym się nie spodziewał, bo Clancy miał naprawdę łatwą robotę tutaj, no bo po prostu on nokautuje naszego Frania, moi drodzy, więc no wydawało mi się, że to będzie bardzo ciężkie do wygrania. No i za łatwe nie było, ale na szczęście nam się udało, więc no ciekawa sytuacja. Tutaj Stu znowu będzie wkurzający, bo Stu, moi drodzy, bardzo szybko się tam przemieszcza i będzie mógł w miarę nokautować mnie. Ale jak ja naładuję sobie jakiegoś ulta, no to zobaczę, może akurat mi się uda coś tutaj zdziałać, moi drodzy. Ja muszę przede wszystkim Franka tutaj leczyć, ja muszę Frania tutaj leczyć, on musi coś zdziałać, ale no może mieć problem tutaj Franek. Dobra, nie jest najgorzej, coś tutaj zdziałałem, nie wiem, czy to pomoże właśnie Klapkowi tutaj. Klapek coś tam zdziałał, jeszcze ma właśnie ten gadżet, więc spoko, że właśnie ten gadżet wybrał. Dobra, lecimy sobie do przodu. No ciężko może być, tutaj znowu może być ciężko, moi drodzy, ale zobaczymy, bo właśnie na tym trybie jest tak, że te mecze są strasznie długie i wszystko się może odwrócić w końcowej fazie meczu, więc no jestem ciekaw, może akurat jakimś cudem, moi drodzy, tu jeszcze coś ciekawego ugramy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Klapek, moi drodzy, musi się tutaj podleczyć. Ja też jeszcze mam ulta, więc my tam zaraz, moi drodzy, wjeżdżamy. Kurde, ja go nie uleczyłem, myślałem, że go uleczę. Dobra, może być ciężko. Tutaj może być naprawdę ciężko. Oni już mają wysoko tutaj podbite. 20 punktów im jedynie brakuje, no to będzie naprawdę ciężka, moi drodzy, akcja do ugrania. 9 punktów im brakuje, czajcie? 9 punktów, moi drodzy. Teraz zaczynamy dopiero z powrotem tam iść. Nie no, to będzie giga ciężkie. To naprawdę będzie, widzowie, giga ciężkie do ugrania. Dobra, zróbmy sobie coś takiego. Nie najgorzej. Żyję jeszcze, pcham ten wagon do przodu. Klapek, dawaj, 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 dawaj. Nie no, ciężko będzie. Giga ciężko będzie. To już wydaje mi się, że łatwiej było wygrać na właśnie Clancy'ego niż tutaj na, moi drodzy, tego wariacika Lu, bo on tak stunuje, nie da się w ogóle przejść do tego. No Lu tutaj jest mocny, ale wydaje mi się, że ta taktyka naprawdę do najgorszych nie należy i da się coś tutaj zdziałać, moi drodzy, więc spróbujmy sobie jeszcze coś takiego uratować. Dobra, nie najgorzej, znowu pchamy do przodu ten wagonik. Nie, no niestety już nie zdążymy, więc oni wygrywają, ale wydaje mi się, że taktyka nie jest najgorsza. Dajcie znać w komentarzach, która z dzisiejszych taktyk wam się najbardziej spodobała, moi drodzy. Myśmy tutaj przegrali, ale uważam, że nie szło aż tak źle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.